Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i chcę Wam powiedzieć, że pod ostatnim filmikiem padło pytanie, jaki podkład u mnie króluje i postanowiłam również ten podkład tutaj Wam pokazać na kanale, ponieważ tak naprawdę cały czas ten podkład ostatnio męczę i to jest też bardzo tani podkład, a to jest podkład marki Bell Illumi i to jest podkład korygująco-rozświetlający, natomiast ja tutaj żadnych drobinek w tym podkładzie nie widzę i też nie powiedziałabym, że to jest podkład em, rozświetlający. Powiedziałabym, że ma wykończenie satynowe i to mi bardzo odpowiada. I to jest podkład dla cery mieszanej i normalnej i ten podkład też ma średnie krycie. I radzę Wam nakładać taką cienką warstwę, jeżeli chodzi o ten podkład, ponieważ konsystencja tego podkładu jest bardzo gęsta. On znacznie lepiej wygląda, jak nałożycie ten podkład palcami, a następnie użycie Beauty Blendera. Wtedy znacznie lepiej wygląda na twarzy, tak lekko i naturalnie. I niezależnie też, kochani, jakiej pielęgnacji będziecie używać, ten podkład zawsze będzie wyglądał dobrze. Zapewniam Was o tym, z tego względu, że już mam tutaj cały zużyty już podkład, a jeżeli chodzi o ten podkład, to tutaj jestem już w połowie zużycia. No i też powiem Wam, że również ten podkład wygląda bardzo dobrze z każdym pudrem. Ten podkład jest bardzo lekki, przyjemny przez cały dzień na skórze i bardzo jestem z tego podkładu zadowolona. Mówię Wam o tym podkładzie, ponieważ ten podkład jest bardzo tani, też bardzo często są promocje w Biedronce, jeżeli chodzi o ten podkład, dlatego też ten podkład bardzo Wam polecam. No i oczywiście, kochani, teraz Wam pokażę, jak ten odcień po prostu wygląda, czyli odcień zero trzy Natural. Tak wygląda odcień zero trzy Natural i od razu Wam też, kochani, powiem, że ten odcień bardzo mi pasuje. I też od razu Wam, kochani, powiem, że ten podkład jest ważny przez dwanaście miesięcy od momentu otwarcia. I ten podkład też się przepięknie rozprowadza, bo zobaczcie, ta konsystencja jest lekka i też bardzo przyjemna. No i też, kochani, tak sobie stwierdziłam, że Wam również pokażę, czym pachnę. Tak naprawdę te perfumy już mi się skończyły. No i kupiłam sobie te perfumy ponownie, ponieważ ja do tych perfum wracam regularnie. To są też bardzo popularne perfumy i też dużo kobiet doskonale zna ten zapach. A mam tutaj na myśli perfumy od Caroliny Herrera Good Girl.
I jak dla mnie to jest idealny zapach na jesień i zimę, ponieważ te perfumy są ciepłe, słodkie, trwałe i intensywne. I ja bardzo lubię, jak te perfumy rozwijają się na mnie przez cały dzień. I wystarczy, że użyjecie tych perfum rano i będziecie pachnieć przez cały dzień. Nic nie trzeba dokładać. Ja naprawdę y, uwielbiam nosić te perfumy, kiedy są mroźne dni, e, przez tą właśnie słodycz w tych perfumach. I ja tutaj mam te perfumy, kochani, o pojemności pięćdziesiąt mililitrów. Ja już te perfumy zużyłam i kupiłam sobie teraz te perfumy o większej pojemności, czyli o pojemności osiemdziesiąt mililitrów, ponieważ te perfumy teraz były na promocji, no i też lepiej się wtedy opłaca kupić większą pojemność. No i chcę od razu Wam powiedzieć, że jak dla mnie są to perfumy bardzo uwodzicielskie, seksowne, kobiece, eleganckie i też naprawdę bardzo trwałe. I ja wiem, że ten zapach zostanie ze mną na długo. No i też tutaj Wam powiem, jakie są nuty zapachowe. Tutaj jest kakao, kawa, migdały, róża bułgarska, irys, drzewo sandałowe, paczula, bo ja uwielbiam paczulę w perfumach, również tutaj jest wanilia, jaśmin wielkolistny i tuberoza. No i też jak dla mnie idealnym takim atutem, jeżeli chodzi o te perfumy, jest oczywiście flakon, bo tutaj jest przepiękna, granatowa, smukła szpilka ze złotym obcasem. I tak, kochani, wygląda pięćdziesiąt mililitrów, a tutaj jest pojemność osiemdziesiąt mililitrów. Zobaczcie, jaka jest różnica. Chcę Wam, kochani, też powiedzieć, że jak jakiś zapach bardzo mi się podoba i wiem, że do tego zapachu też będę regularnie wracać, to przeważnie kupuję dużą pojemność, bo wtedy to się bardziej opłaca i takie perfumy też na dłużej starczają. No i też od razu Wam, kochani, powiem, że teraz sobie położę ten duży flakon na moją tacę na perfumy i teraz ten piękny flakon będzie przepięknie zdobił tą tacę, ponieważ jak dla mnie ten flakon jest bardzo unikatowy, elegancki i też bardzo kobiecy.
No i kochani, chciałabym Wam się pochwalić, co już kupiłam na święta. To są moje pierwsze zakupy świąteczne. I to są takie domki, y, które od dawna mi się marzyły, ponieważ ja te domki widziałam u moich koleżanek i zawsze jak byłam u nich w domu, to zawsze mi się takie domki podobały. I zawsze chciałam mieć takie domki też w swoim domu. Dlatego też w tym roku postanowiłam, że również za takimi domkami będę się rozglądać i te domki najbardziej mi się podobały. I ja te domki kupiłam w Home and You. I teraz była taka promocja w Home and You, że kupicie jeden produkt, to za drugi zapłacicie tylko i wyłącznie dziesięć złotych. I ja z tej promocji skorzystałam i kupiłam dwa takie domki.
No i też były inne domki w sprzedaży, też takie ze złotym dachem, natomiast mi się te domki podobały, ponieważ są bardzo skromne. Bardziej pasują do wystroju mojego domu i też są takie domki mniejsze, natomiast my wybraliśmy te większe domki.
Moja przyjaciółka poleciła mi taką świeczkę świąteczną, ponieważ ona co roku kupuje te świeczki. Dlatego też postanowiłam również te świeczki kupić do mojego domu. I kupiłam dwie takie świeczki w Super-Pharm. I to są oczywiście y, świeczki od Doroty Szelągowskiej. I taka jedna świeczka w Super-Pharm kosztowała dwadzieścia sześć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. I te świeczki bardzo szybko się wyprzedały. No i był taki zestaw również w sprzedaży. Ja ten zestaw kupiłam, ponieważ też był w promocji. I tutaj są patyczki zapachowe o tym samym zapachu co świeczka, dlatego też ten zestaw sobie kupiłam. Jak dla mnie ten zapach jest naprawdę bardzo świąteczny, bo tutaj pachnie kakałem, cynamonem, e, bursztynem, wanilią, goździkiem, piernikiem jak dla mnie też. No po prostu przepiękny jest to zapach. Tą świeczkę zacznę palić od pierwszego grudnia, jak i też otworzę te patyczki. I też chciałam Wam powiedzieć kilka słów na temat dwóch herbat. I to są herbaty z Herbapolu. I pierwsza herbata jest z imbirem, z pomarańczą i pigwą, a druga herbata to jest taki zimowy sekret. Jest to herbata owocowo-ziołowa o smaku cytrusowym. I to są herbaty przeznaczone na sezon zimowy. I od razu Wam, kochani, powiem, że ta pierwsza herbata nie za bardzo mi smakuje. Tak naprawdę jest mało aromatyczna. Druga herbata, czyli zimowy sekret, jest znacznie lepsza w smaku. Natomiast to nie jest jeszcze to, co bym chciała. Więc jeżeli znacie jakieś fajne zimowe herbaty, to dajcie znać, czy znacie takie dobre herbatki, bo z chęcią skorzystam z Waszego polecenia.
Na koniec chciałabym Wam polecić bardzo fajną książkę, od której nie mogłam się oderwać i moim zdaniem ta książka też jest bardzo fajnie napisana, um, ponieważ każda strona przeczytana jeszcze bardziej wciągała w losy głównej bohaterki. I nie wiem, czy Wy lubicie czytać książki o drugiej wojnie światowej, natomiast ja lubię takie historie, dlatego też ta książka tak bardzo mnie e, wciągnęła i też bardzo mnie wzruszyła, bo na koniec tej książki poleciało mi łzy i e, cały czas, jak czytałam tą książkę, to przeżywałam e,
mm, losy głównej bohaterki. I to jest książka pod tytułem Kołysanka z Auschwitz. I główną bohaterką jest kobieta o imieniu Helena, która jest pielęgniarką, pracuje na dwa etaty, żeby utrzymać swoją rodzinę, ponieważ jej mąż nie mógł pracować podczas wojny, ponieważ był Romem. A takie osoby mm, innego pochodzenia w Niemczech nie mogły pracować, dlatego też ona musiała utrzymać całą rodzinę, a miała pięcioro dzieci, więc rodzina była bardzo duża. No i też um, Wam zdradzę, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku e, cała rodzina była wysłana do Auschwitz. No i w tej książce, kochani, dowiecie się, jaki los spotkał całą rodzinę w obozie. No i też powiem Wam, że to jest rodzina bardzo kochająca się, szanująca i wspierająca. Dlatego też ta książka bardzo mnie wzruszyła. Bardzo Wam tą książkę polecam. Ja kupiłam sobie tą książkę niedawno, tak jak wcześniej wspomniałam, nie mogłam się od tej książki oderwać i ja wiem, że często będę do tej książki wracać. Bardzo fajna naprawdę książka. To wszystko, kochani, w dzisiejszym vlogu. Widzimy się już niedługo w następnym filmiku. Do zobaczenia, buziaczki. Pa, pa!